My już mamy taką wypracowaną metodę, taki wypracowany schemat, że robimy rocznie zawsze dwie rekrutacje, rekrutację wiosenną i rekrutację jesienną. I ta właśnie jesienna rekrutacja trwa teraz do połowy października, dokładnie do szesnastego października. W każdy poniedziałek i w każdą środę od godziny siedemnastej trzydzieści do dziewiętnastej treningi odbywają się na boisku koło strzelnicy, na takim naturalnym boisku tutaj w kompleksie Stadionu Olimpijskiego we Wrocławiu. Wszystkich serdecznie zapraszamy. To jest rekrutacja do sekcji seniorskiej. My prowadzimy jeszcze sekcję juniorską, ale teraz szukamy zawodników powyżej szesnastego roku życia. Najchętniej takich zawodników, przyszłych zawodników, czyli takich rekrutów, którzy mają już jakieś doświadczenie ze sportem najlepiej drużynowym, czy to piłka nożna, czy piłka ręczna, czy na przykład koszykówka, która ma bardzo dużo wspólnego tak naprawdę z lacrossem, hokej na lodzie, ale jeżeli ktoś nie miał do czynienia, to znaczy nie trenował regularnie na przykład w żadnym klubie sportowym, ale po prostu ma zacięcie, ma ochotę i chciałby spróbować swoich sił w lacrosse, jak najbardziej również zapraszamy. Treningi są prowadzone przez trenera Daniela. Trener Daniel osobno poświęca czas tylko i wyłącznie rekrutom. Nie ma wtedy treningu seniorskiego, także spokojnie każdy będzie miał dużo czasu, żeby się przygotować do być może i mam nadzieję treningów później razem z sekcją seniorską. Wszystkie niezbędne informacje znajdują się u nas na fanpage'u w mediach społecznościowych. Kosynierzy Wrocław się oczywiście nazywamy, tam jest wydarzenie rekrutacja jesienna, tam jest też taki formularz. Warto ten formularz wypełnić, ponieważ dzięki niemu będziemy wiedzieć, ile osób przychodzi na dany trening rekrutacyjny, dzięki temu trener może sobie lepiej rozpisać takie zajęcia, poza tym możemy też przygotować sprzęt, bo co ważne, oczywiście do lacrossa potrzebny jest sprzęt, jest potrzebny kij, kask, rękawice e, i my to wszystko na cały okres rekrutacji, późniejszych, e, przez pewien czas późniejszych treningów seniorskich oczywiście zapewniamy, także wystarczy przyjść, przyjść, mieć chęci, napisać do nas i mieć strój sportowy i obuwie zmienne i to wszystko. Gra się toczy, że tak powiem, o wysoką stawkę, ponieważ w tym roku po raz kolejny walczymy o Mistrzostwo Polski. Będzie to lub nie będzie, ale liczymy na to i walczymy o to, żeby okrągłe dziesiąte zwycięstwo na arenie krajowej odnieść, także ma się okazję przychodząc do nas trenować z bez wątpienia jedną z najlepszych drużyn w kraju, a także droga do reprezentacji Polski jest otwarta, bo jeżeli ktoś ma predyspozycję do sportów, jest dobry motorycznie, to ta ścieżka jego kariery do reprezentacji Polski naprawdę na przykład od wieku siedemnastu lat do reprezentacji w wieku dwudziestu do dwudziestu pięciu lat naprawdę może się to jeszcze ziścić, także jeżeli ktoś marzy o tym, żeby reprezentować Polskę na dużych imprezach międzynarodowych, bo na przykład w tym roku reprezentacja Polski wywalczyła sobie miejsce z grona krajów europejskich na Mistrzostwa Świata przyszłoroczne w amerykańskim San Diego. Może to jeszcze za wcześnie, żeby w tych mistrzostwach zagrać, ale za cztery lata kolejna duża tego typu impreza, więc serdecznie zapraszamy tych, którzy chcieliby mieć zaszczyt reprezentować Polskę. Myślę, że jeżeli będą mieli dostatecznie dużo samozaparcia i talentu, to jest to jeszcze możliwe w ciągu najbliższej nawet dekady.